No to zastanówmy się, czy naprawdę jesteśmy w tych dziedzinach aż taką potęgą. Ja to pytanie w takim króciutkim felietoniku chcę Państwu przedstawić. Czy Lublin jest potęgą naukowo-kulturalną?
Wedle rozpowszechnionego przekonania wielką szansą rozwoju Lublina jest nauka i kultura. Brzmi to bardzo ładnie, ale czy tak jest naprawdę? W Lublinie studiuje wprawdzie ponad 100 tysięcy studentów, a Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej jest największym pracodawcą miasta. Z efektami kształcenia jest już jednak nieco gorzej. Stopa bezrobocia w Lublinie wynosi bowiem aktualnie 8,4%, a brak pracy dotyczy nie osób z niewielkim wykształceniem, ale właśnie młodzieży kończącej studia. Być może jest to skutkiem tego, że lubelskie szkoły wyższe w rankingach krajowych plasują się w dolnej części tabel. Wyniki tych rankingów dobrze chyba także odzwierciedlają nasz wkład w rozwój nauki. Trudno byłoby bowiem wskazać takie dyscypliny, w których Lublin zaliczałby się do czołówki krajowej. Podobnie rzecz ma się z kulturą. O Lublinie mówi się jak o wielkim zagłębiu kulturalnym. Większość organizowanych tu imprez i festiwali ma charakter niszowy. I nawet nasze sztandarowe zdarzenia kulturalne, konfrontacje teatralne i festiwal teatrów tańca nie są zbyt znane w kraju. Ciągle zatem stolicą kultury jesteśmy bardziej potencjalnie niż faktycznie.
No właśnie, a może my to wszystko mamy. Mamy dobre uczelnie, mamy ciekawe zjawiska kulturalne, tylko nie potrafimy ich sprzedać. Jest z nami specjalista do spraw wizerunku miast, promocji miast, pan Dariusz Jachimowicz. Proszę powiedzieć, jak promować Lublin, jak skutecznie promować Lublin?
Czy da się Lublin wypromować na stolicę kultury?
Europejską Stolicę Kultury 2016, co pan, zdaje się, Lublinianom obiecał.
Europejską stolicę kultury.
Tak, obiecałem i tą obietnicę zamierzam dotrzymać. Powiem tylko na wstępie, że bardziej czuję się specjalistą w dziedzinie kultury niż tworzenia wizerunków miast, aczkolwiek tutaj te dwie dziedziny doskonale mogą się nawzajem wspierać. To znaczy faktycznie, kiedy popatrzeć na Lublin takim trzeźwym okiem, takim okiem człowieka z zewnątrz, jakim ja niewątpliwie jeszcze ciągle na poły jestem, ponieważ mieszkam w Lublinie od niedawna, to pojawia się taki obraz świata rozmaitych wartości, które miasto może na swój sztandar wprowadzić jako te, którymi chce się w jakiś sposób światu pokazywać.
Jakie to?
I taką wartością na pewno jest lubelska kultura, natomiast zgadzam się z tym, że oczywiście nad nią trzeba wykonać pewną pracę. Ja na przykład w rozmowach z tymi najwybitniejszymi twórcami kultury, jakoś tam kojarzonymi z Lublinem, chociażby w ten sposób, że w nim mieszkają, czy też mają tu swoje biura, takimi jak na przykład Leszek Mądzik czy Włodzimierz Staniewski, zadaję im takie ciekawe pytania czasami w rozmowach, na przykład dlaczego do Lublina nie przyjeżdża się na Mądzika?
Bo nie ma takiego zjawiska w Polsce, prawda? Mamy takiego znakomitego, światowej sławy twórcę teatru, a nikt, znaczy, który pokazuje swoje spektakle we Wrocławiu, w Warszawie, poza Polską bardzo dużo. Natomiast nie ma takiego zjawiska, że skoro Mądzik jest w Lublinie, to na Mądzika przyjeżdża się do Lublina. Ponieważ jest to pewien projekt do zrobienia. Rozmawiamy w tej chwili bardzo intensywnie. Podaję to jako przykład pewnej rozmowy, bo takich rozmów toczy się, nie chcę przesadzić, kilkadziesiąt z rozmaitymi twórcami kultury o większym bądź mniejszym nazwisku, kalibrze i renomie, ale żeby najpierw stworzyć pewien, przepraszam, że posłużę się takim brutalną taką kategorią, produkt pewien, pewną całość, którą możemy opisać, którą możemy jakby wyprodukować, stworzyć w Lublinie, po to, żeby następnie można było przejść do tej fazy promocyjnej, to znaczy powiedzieć, zapraszamy mieszkańców naszego kraju do Lublina na Mądzika. Chociażby taki prosty proces. Więc zwracam uwagę na to, że kultura oczywiście może być tym, znowu przepraszam za słowo, towarem, który będziemy znakomicie sprzedawać, ale ona wymaga pewnego wsparcia, powiedziałbym, infrastrukturalnego, instytucjonalnego, czy też w ogóle stworzenia pewnych wartości, znaczy jakby stworzenia dla nich, powiedziałbym, warunków do rozkwitu. To dotyczy bardzo wielu zjawisk. Nie tylko oczywiście ten Leszek Mądzik tutaj jako znana i głośna postać jest bardzo dobrym przykładem niezagospodarowanego zjawiska, niezagospodarowanej wartości.
Panie dyrektorze, wspomniał pan...
Panie dyrektorze, ale ile takie opisywanie produktu może potrwać?
Przeciwnik, przepraszam za słowo, nie jest łatwy. To znaczy oczywiście to wymaga dyplomacji, to wymaga odwrócenia pewnej tendencji, która utrwaliła się przez naście, a czasami dziesiąt lat. To często są dla moich interlokutorów propozycje zaskakujące. Oni początkowo w ogóle często robią duże oczy i mają problem z wyobrażeniem sobie, że coś takiego może być, że nagle Lublin odwraca się do nich przodem, a przyzwyczaił ich przez ileś tam lat wstecz, że odwrócony był zupełnie inną stroną. Trudno mi powiedzieć, to znaczy mam nadzieję taką, jesteśmy tutaj, jeżeli na przykład posługujemy się już tym konkretnym przykładem, że rzeczywiście w roku 2008 będziemy mieli do czynienia z festiwalem Leszka Mądzika na skalę ogólnopolską, gdzie Lublin będzie miastem pełniącym rolę pierwszoplanową w tym wydaniu. Już nie będzie to Mądzik we Wrocławiu, Mądzik w Warszawie, tylko przede wszystkim w Lublinie oraz w innych miejscach. Lublin wystąpi tutaj w roli właśnie promotora swojego znakomitego twórcy. Oczywiście to jest jeden przykład. Mówię, nie mamy czasu, żeby opowiedzieć o nich wszystkich, ale to jest akurat dobre egzemplarz.
Panie dyrektorze, dzisiaj była konferencja prasowa Gardzienice, sam pan wywołał temat, gdzie Gardzienice robią swój zimowy pałac, jak to zostało nazwane?
W Warszawie.
W Warszawie. Żeby to nie zostało przerozmawiane wszystko, tak jak pan powiedział, że w tej chwili pan rozmawia, myślą państwo, dyskutują, rozmawiają, dlatego że Lublin Gardzienicom, tak jak zostało dzisiaj powiedziane, nie miał do zaoferowania przez kilkanaście lat nic. Warszawa daje im kilka scen plus godne lokum. Nie obawia się pan, że powoli właśnie będziemy tracić?
Oczywiście.
Dodam do tego, że Kraków nie wahał się, aby dać Staniewskiemu rynek do dyspozycji.
A w Lublinie było dopiero jedno przedstawienie u Dominikanów Gardzienic.
Tak. Więc ja po prostu tego kompletnie nie rozumiem.
Ale proszę Państwa, ja powiem inaczej. Jak ja przyjeżdżam do Krakowa, to ja wiem, że wieczorem będę miał co robić.
Z jednej strony rozmowę,
Ja mogę przyjechać bez planu, że pójdę tu czy tam, ale zawsze gdzieś mi coś zostanie atrakcyjnego zaoferowane. Jak ktoś przyjeżdża do Lublina, to przypomina się stary dowcip o tej jednej pani, co była, ale aktualnie ją zęby bolą. Bardzo przepraszam. Dowcip może nieco nieprzyzwoity, ale chyba ciągle prawdziwy.
Nawiązując do Gardzienic, bo oczywiście to jest tak, że skala oczekiwań, czy też skala możliwości miasta jest określona, skala oczekiwań po stronie artystów. I rzeczywiście takie oczekiwania, które dotyczą twardej infrastruktury, to znaczy miejsca do pracy, jest stosunkowo trudno spełnić. Ja zresztą starałem się wywołać wiosną ubiegłego roku taki temat pod tytułem Przestrzenie dla kultury w Lublinie. I wiemy, że tutaj toczą się starania o uzyskanie środków inwestycyjnych na remont podstawowych obiektów. Chciałem powiedzieć, że od wiosny rzeczywiście dzięki staraniom tu głównie mojego szefa bezpośredniego, prezydenta Wysockiego, toczą się prace nad rekonstrukcją Starego Teatru, że tak, wreszcie, ale to jest fakt, że nie jest wykluczone, że wróci temat, mimo to, że został z powodów nam naprawdę trudno zrozumiałych skreślony z planu finansowania ze środków europejskich remont Centrum Kultury.
Wreszcie.
Być może ten projekt wraca w tej chwili dzięki przychylności nowej ekipy rządzącej. Być może będziemy mieli 5000 metrów kwadratowych pod dachem za jakiś czas, co pozwoli nam trochę inaczej rozwiązywać tego typu problemy. Natomiast mówiąc o Gardzienicach, chcę powiedzieć, że robimy to, co jest możliwe. To znaczy na przykład są produkowane dwa filmy, które mają pełnić rolę promocji tego znakomitego zespołu teatralnego, w których miasto Lublin uczestniczy.
Już Warszawa go wypromuje teraz.
Ale nie będzie tak.
Szkoda, że będzie kojarzony z Warszawą, a nie z nami, no po prostu. Tak mi się wydaje, że to taka trochę stracona szansa, panie dyrektorze.
myślę, że tych nazwisk będzie sporo. Staniewski, Opryński, Łącik, za chwilę Koziara, tak.
Straconych, niestety.
Dlatego, że Jest w tej chwili taki trend, że każdy, kto ma coś do powiedzenia w sferze kultury, jest natychmiast adaptowany, natychmiast znajduje swoje miejsce, dlatego że ludzie są tym żywo zainteresowani. No, mamy takiego Koziarę, jak się wejdzie do internetu i chce się zobaczyć coś na temat sztuki ziemi, to raptem wyskakuje Koziara Lublin i to jest zaskakujące, że mamy takich świetnych artystów, czy Opryński, i ja słyszę już chyba o tych rozmowach z Mądzikiem czy z Staniewskim, chyba ładnych parę lat te rozmowy się toczą.